Dobry wieczór Państwu. Chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować nową rzecz, którą wypuściła druga R P. Otóż chodzi o cegiełki, takie oto, na rzecz restytucji drugiej Rzeczypospolitej. Wyglądają jak duże banknoty. No, mają po jednej stronie prezydentów i ważnych oficjeli drugiej R P. Proszę patrzeć. Tutaj pięćdziesiątka jest z Raczkiewiczem, a dziesiątka jest z Paderewskim i Dmowskim, a po drugiej stronie są opisy. Jak to było z drugą R P, jak upadła i jak ją należy przywrócić. Najwyższy nominał to pięćset złotych i przedstawia e, jaśnie prezydenta e, Jana Zbigniewa Hrabiego Potockiego. Mało brakowało, a cegiełek tych w ogóle by nie było, bowiem drukarnia nie chciała ich drukować. One są na pięknym papierze, przypominają trochę banknoty i to był problem, proszę Państwa. Ale dzięki mojej opinii prawnej cegiełki zostały wydrukowane. Także to ja mam ogromną zasługę w tym, że możecie Państwo wesprzeć drugą R P, kupując te, te e, cegiełki. Cegiełki na restytucję drugiej R P. R P, która stoi zawsze za Wami. Chyba warto złożyć tak niewielki datek na restytucję wspaniałej Polski, jednej Polski, Polski ponad podziałami, pod wodzą Jana Hrabiego Potockiego, prezydenta Polski na uchodźstwie. Kupujcie cegiełki, cegiełki, których by nie było, gdyby nie moja opinia prawna. Pozdrawiam bardzo serdecznie.